Na pytanie publiczności, jaki mieliśmy wpływ na transfer Wojciecha Szczęsnego do F C Barcelony, odpowiadamy żadnego, ale Wojciech Szczęsny jest naszym gościem i chciałem zapytać, Wojtek, ciebie, jak bardzo jesteś niepodekscytowany?
Jestem na pewno najbardziej spokojny z, z całej czwórki naszej przy stole. <laughs> Ale, ale też, żeby dojść do waszego poziomu, to, to musiałbym się bardzo postarać, więc to żadna sztuka. Jestem spokojny po prostu.
Ale zaskoczyła cię w ogóle cała ta sytuacja i obrót tej sytuacji, no bo próbowaliśmy to poskładać do kupy, to wydaje się, że tylko w tym momencie tego dnia, w tym okresie mogło się to wydarzyć.
Zaskoczyła mnie bardzo, łącznie z moją finalną decyzją. Bo naprawdę jakbyś mnie zapytał dzień przed kontuzją Ter Stegena, to bym, bym przekonany, żebym ci powiedział, że nie ma takich warunków, które sprawiłyby, że, że wrócę, wrócę do piłki nożnej. A tydzień później jesteśmy tutaj i cieszymy się słońcem katalońskim. Więc wszystko mnie bardzo zaskoczyło. Dlatego jeszcze potrzebuję czasu, żeby troszkę zrozumieć to, co się stało w ostatnim tygodniu.
A możesz powiedzieć, jaki wpływ na twój transfer miał Robert Lewandowski?
Nieduży. To znaczy wiadomo, że Robert dzwonił do mnie i, i rozmawialiśmy, ale myślę, że nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że ta decyzja byłaby podobna, gdyby Roberta tutaj nie było, albo gdyby Robert nie dzwonił. No ale wiadomo, że dzwonił i wiadomo, że próbował przekonać i, i w końcu mu się udało. Nie wiem, ile w tym procent było jego, a ile yy, jakiegoś takiego dziwnego przeznaczenia.
A możesz, a możesz Wojtek, jak, jeżeli się cofniemy o ten ponad tydzień, jest sobota, Ter Stegen doznaje Aha.
Yy,
kontuzji, niedziela, doznaje kontuzji Ter Stegen.
W niedzielę.
Co się działo potem? Ile tych kulisów możesz odsłonić? Kto zadzwonił?
to znaczy, no, było, było dużo telefonów, wiadomo. Yy, yy, chyba pierwszy był od Roberta jeszcze od razu po meczu. Yy, tak, tak, tak.
Od razu po meczu.
Yy,
S M S-y były w, w przerwie meczu.
S M S-y, S M S-y od, od kolegi Święcickiego były w przerwie meczu, jak jeszcze mecz komentował. Yy, no było dużo tego i już nawet ciężko mi, nie chcę cię skłamać, a ciężko mi szczerze odpowiedzieć, bo tyle tego było przez pierwsze trzy dni, że, że już nie pamiętam, kto <laughs> dzwonił pierwszy, a kto, a kto ostatni.
No, no ale zakładamy, że pewnie w końcu zadzwonił również Deco. Zakładam, że to było bardzo szybko też.
Tak, tak, jakby bardzo, bardzo szybko. Ja też nie ukrywam, że to nie było tak, że, że od początku wiedziałem, że się na to zgodzę.
Ile razy odmawiałeś?
Nie, nie, to, to nie o to chodzi, ile razy, ile razy odmawiałem, bo nigdy nie powiedziałem nie, takiego, takiego, takiego stanow, stanowczego, stanowczego nie, tylko sam musiałem jakby do, do tej decyzji dojrzeć.
To było bardziej wewnętrzne, nie?
No nie ukrywam też, że jakby pff, pytaliście o, o wpływ Roberta, ale chyba największy miała po prostu moja rodzina na to. Mm, Bo ja nie ukrywam, że zakończyłem karierę wbrew ich namowom i nie chciałem podejmować drugiej tak wielkiej decyzji w przeciągu dwóch tygodni czy tam <laughs> miesiąca wbrew swojej rodzinie. A, a moja rodzina bardzo, moja żona, mój syn, córka miała trochę mniej do powiedzenia, ale, ale byli bardzo, bardzo pozytywnie do tego nastawieni i, i, i po prostu mnie namawiali. Więc, więc to chyba, chyba oni mieli największy wpływ w końcu.
A fakt, że byłeś już w Hiszpanii, mieszkasz w Marbelli, za moment się przeprowadzisz, też miał jakiś wpływ na to? Że wiedziałeś mniej więcej, gdzie jedziesz, o tak.
Znaczy wiesz co, no ale no nie powiem ci, że jakbym siedział w Warszawie, to bym, to bym podjął inną decyzję, więc to, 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 to chyba nie miało wpływu. Yy, Ja staram się w życiu nie, nie wierzyć w przeznaczenie i że coś tam jest nam zapisane w gwiazdach, ale, ale nawet jak, jak Wiśnia przed chwilą mówił o tym, ile rzeczy musiało się ze sobą zgrać w tym czasie, żeby, żeby to doszło do skutku, no to ja ci nie ukrywam, że ta kontuzja Marka dzieje się dwa tygodnie wcześniej, jest jeszcze otwarty rynek i ja już tu nie trafiam.
Mhm.
Dzieje się dwa tygodnie później i ja też nie trafiam, bo już jest za późno i ja bym się nie podniósł z sofy. Ja jeszcze miałem taki ostatni dzwonek do tego, że jeszcze jestem w stanie się przygotować do, do gry na wysokim poziomie.
A ile czasu potrzebujesz, żeby się przygotować?
Nie mam pojęcia, po, po, powiem ci za dwa tygodnie. E, nie wiem, e, ale czuję, że mogę, że jakby, że, że jestem w stanie to zrobić. E, bo inaczej bym się tego nie podejmował, bo ja też nie chcę się wygłupić. E, e, chcę wiedzieć, akceptując takie wyzwanie, że, że jestem w stanie go temu wyzwaniu sprostać i, i, i grać dobrze. E, ale, no ale gdzieś, kurczę, wierzę jakoś, że to, to musiało być chyba gdzieś, gdzieś zapisane.
F C Barcelona ma swoją magię?
To się przekonamy. To znaczy dowiedziałem się już, jak bardzo intensywni potrafią być kibice Barcelony w, w wiadomościach na Instagramie i, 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 w, i w takich kontaktach, i dziennikarze. Słuchaj, po raz pierwszy pomyślałem, że ty nie jesteś wkurzający. E,
A to dobre dla naszych widzów, którzy uważają, że my za dużo robimy wokół tego transferu. Bo dziennikarze koczowali pod twoim domem w Marbelli.
Znaczy, słuchaj, sam powiedziałeś przed wejściem na antenę, Że Szczęsny zakończył karierę, a cały czas wyświetlenia Wiśniewskiemu robi. Więc troszkę też tak, tak szkoda mi było ciebie po ludzku. I mówię, jak wracać, to z hukiem. No.
Dziękuję bardzo. Redaktor Święcicki ma głos, bo miałeś zadać pytania, jeszcze nie zadałeś.
Ja mam tylko jedno pytanie, które właściwie mnie frapuje, dlatego że końcem października jest El Clasico. Październik jest bardzo intensywnym czasem, bo mamy i przerwę reprezentacyjną. W sumie to mam dwa pytania. Pierwsze dotyczy tego, czy zobaczymy cię jeszcze przed El Clasico, albo włączając także ten mecz w barwach Barcelony od pierwszej minuty, czy jest na to szansa? I druga sprawa, czy ty odwołujesz pożegnanie reprezentacyjne?
Nie umiem ci odpowiedzieć, na, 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 na reprezentację jestem w stanie ci odpowiedzieć yy, jasno. Ja dwunastego października mam zaplanowane pożegnanie na Stadionie Narodowym i się tam pojawię, yy, co, co znaczy, że w reprezentacji już nie zagram, bo uważam, że byłoby to nie, nie fair w stosunku do, do chłopaków, którzy już o, o, o to miejsce w bramce walczą. Ja generalnie zakończyłem karierę i, i sam jestem zdziwiony, że, że podjąłem decyzję o, o jej wznowieniu. Ale no nie zrobiłbym tego chłopakom. Jakby nie...
Konfiguracja już się zmieniła.
No zmieniła się, oni, oni też mają inny mindset w tej chwili i teraz taki, taki, taki powrót zupełnie nie miałby sensu. Niech, niech oni sobie walczą o, o swoją pozycję, tym bardziej, że ja wznawiam karierę na jeden rok. Więc yy, nawet jakbym ją wznowił w tej chwili, to zagrałbym w dwóch meczach Ligi Narodów i, i znowu bym ją kończył, więc to, to zupełnie nie ma sensu. Jeśli chodzi o pytanie o El Clasico, nie mam pojęcia, bo ja naprawdę nie wiem, ile czasu będę potrzebował, żeby, żeby wrócić do bramki. I też ja nie mam gwarancji, że ja tu będę numerem jeden. To znaczy yy, <laughs> na dzień dzisiejszy na pewno nim nie jestem. Yy, ani za tydzień też nim nie będę, bo, bo ja tego czasu troszkę potrzebuję. Yy, jeśli trener zdecyduje, że, że jestem potrzebny, to ja, ja mogę wejść do bramki jutro. Yy, ale wątpię, żeby tak zdecydował.
No właśnie, ale pojawiły się, to jest dobre, to jest dobre nakierunkowanie, takie też aluzje, że Wojciech Szczęsny zgodził się tylko, bo dostał gwarancję numeru jeden od Hansiego Flicka. Zakładam, że trener też do ciebie dzwonił. I o czym sobie rozmawialiście?
Znaczy rozmawialiśmy, ale, ale generalnie mówienie o czymś takim jak gwarancja bycia numerem jeden albo gwarancja gry w pierwszym składzie jakiegokolwiek zawodnika w piłce nożnej nie istnieje. Jakby najpierw musisz sobie wywalczyć, potem musisz utrzymać. Więc ja absolutnie nie, nie rozmawialiśmy nawet o, o mojej roli w zespole.
Barcelona ewidentnie stwierdziła, że potrzebuje mojej pomocy, a ja wierzę, że jestem w stanie jej pomóc i, i na tym, na tym się to kończy. Czy to będzie moim doświadczeniem poza boiskiem, czy, czy moim doświadczeniem na boisku, to zdecyduje trener. Jakby ja, podejmując takie wyzwanie, ja, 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 się, ja się liczę z tym, że, że ja równie dobrze mogę tą rywalizację przegrać.
Nie stawiałeś takich warunków po prostu.
I powiem ci więcej, jak, jak ją przegram i Iñaki Peña będzie świetnie bronił w tym sezonie, to mi nawet nie będzie smutno. To znaczy, mnie Barcelona poprosiła, żebym pomógł i ja pomogę.
Barce- można powiedzieć, że Barcelonie się nie odmawia. Zastanawiałem się, jaka była najbardziej ofensywna drużyna, w której grałeś i drużyna z najwyżej ustawioną linią obrony. Czy już takie tożsame doświadczenia w swoim zawodowym życiu miałeś?
Kiedyś Barceloną w FIFA, w FIFA grałem <laughs> i tam wysoko grali. Nie, no w Arsenalu zdarzało się, że graliśmy bardzo, bardzo ofensywnie i, i, i ja też musiałem grać troszkę ryzykowniej niż, niż było to w ostatnich latach, więc ja też sobie zdaję sprawę, że to dla mnie będzie duża zmiana stylu gry w porównaniu z, z Juventusem, szczególnie Allegriego. Uważam, że dużo jest podobieństwa tak naprawdę w grze Juventusu Pirlo i, i obecnej Barcelony. Może tutaj rzeczywiście ta linia obrony jest, stoi jeszcze dużo wyżej, ale tam też był bardzo taki ofensywny mindset zespołu i, i te zadania były, były zupełnie inne. No ale po to mam doświadczenie, żeby się przystosować do, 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 do stylu gry. Na pewno nie będzie tak, że, że obrońcy będą się przystosować do bramkarza, tylko, tylko yy, ja będę musiał się dostosować do, do tego, czego wymaga Barcelona.
Jedno jeszcze pytanie a propos tego stylu gry, no bo też dużo się dyskutuje o twojej grze nogami. Wiadomo, jak ważne jest to w Barcelonie. Pamiętam taką historię, jak przyszedłeś do Rzymu i Luciano Spalletti podobno nauczył cię grać wtedy nogami, bo Szczęsny wcześniej nie potrafił.
No.
A jak było?
<laughs>
A jak było naprawdę?
Yy, nie, yy, znaczy on troszkę mnie nauczył grać nogami, ale nie w sensie technicznym, yy, bo piłkę kopałem dalej tak samo, tylko yy, jakby zrozumienie zadań taktycznych i, i ustawienia zespołu w fazie, w fazie konstrukcji było dla mnie zupełnie nowe i, i jakby samo zrozumienie tego sprawia, że, że, że grasz lepiej. Także ta gra nogami często, yy, bramkarzy często yy, jest,
Uzależniona od ekosystemu, można powiedzieć?
no jest, jest uzależniona jakby od, od, od po pierwsze od ustawienia w fazie konstrukcji, od, yy, od chęci obrońców do, do gry razem z tobą, bo, bo ty jako bramkarz możesz chcieć grać z kim chcesz, ale jak nikt nie chce z tobą grać i, i się odwraca do ciebie plecami, no to zostaje ci jedna rzecz do zrobienia. Jest taka słynna laga na Robercika. Ale No i oglądałem też mecze Barcelony i, i, i widzę, jak to wygląda i rzeczywiście no w tej fazie konstrukcji to, to jest zespół, który, który cieszy się piłką, e, nawet, nawet pod swoją bramką, także e, będzie trzeba rozgrywać.
Nie jest tajemnicą, że znasz się prywatnie, poznałeś się prywatnie z Ter Stegenem, z Markiem André Ter Stegenem. Rozmawiałeś z nim przy okazji tego transferu, czy wiesz, że to jest taki delikatny moment, w którym jednak nie jesteś skory do, do rozmów, skoro masz kontuzję i to taką dość przykrą?
Nie, nie mam numeru telefonu. <laughs>
Ale znasz kogoś, kto ma.
No tak, ale jakby też w miarę szybko się wyjaśniło, że, że pewnie będę mógł z nim porozmawiać osobiście, więc nie, jeszcze, jeszcze nie mieliśmy okazji rozmawiać przed transferem, ale, ale na pewno taka okazja będzie.
Powiedziałeś, że oglądasz Barcelonę. Jest taki piłkarz jak Lamine Yamal, którym zachwyca się cały świat, którym...
Jak?
Taki Lamine Yamal, którym zachwyca się cały, cały świat i Robert Lewandowski, który nazwał go najlepszym skrzydłowym na świecie. Co ty o tym młodym chłopaku siedemnastoletnim sądzisz?
Yy, Wiesz co, ja też chciałbym jakieś tam swoje zdanie wyrobić, oglądając go na żywo, na, na, na treningach, na, na tym, jak, jakie nastawienie ma do treningów, bo, bo dla mnie talent jest jedną rzeczą w, pił- w piłce nożnej. Yy, Po tym, jak widzisz, jak ktoś ten talent wykorzystuje, albo jak próbuje rozwijać ten talent, to jest, to jest zupełnie inna sprawa. To jest ewidentnie jeden z największych talentów tej, tej ostatniej generacji, najnowszej generacji. I zawodnik, który ma potencjał, żeby, żeby być najlepszy na świecie, ale kiedy ja na przykład mówiłem, pytaliście mnie wcześniej o, o Kenana Yildiza, to ja mówiąc o jego talencie, myślę też na przykład o, o jego nastawieniu do pracy. I bo, bo to jest chłopak, który poza, poza tym, że ma, ma świetny talent i, i ma po prostu warunki do tego, żeby być świetnym zawodnikiem, to, to ma niesamowitą etykę pracy. A tego jeszcze nie jestem w stanie ocenić u, u Yamala. Ale no potencjał z tego, co, co widziałem w telewizji, jest, jest ogromny rzeczywiście.
A potencjał całej tej drużyny? Jak ty go oceniasz? Jak ty byś sklasyfikował w ogóle Barcelonę w tym momencie? Bo grałeś w samych wielkich klubach.
Wiesz co, ale to jest, to jest też, to, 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 to jest mi ciężko szczerze tobie odpowiedzieć, albo inteligentnie tobie odpowiedzieć, oglądając dwa, trzy mecze.
Dziękuję. Mhm.
Yy, więc ja chciałbym zobaczyć, jak, jak to wygląda na treningach, jak, jak każdy z tych zawodników yy, jest nastawiony nawet do nauki, do, do polepszania się.
Mhm.
Yy, bo ilość tych młodych chłopaków yy, jest z jednej strony pozytywna, bo, bo daje nadzieję na, na, na super przyszłość tego klubu, ale ja chciałbym też zobaczyć po prostu, jak, jak dużo jestem w stanie im pomóc, albo jak dużo chcą się nauczyć. Więc ciężko mi jest ocenić taki potencjał. No ale dzisiaj jest to lider, <laughs> lider La Liga.
Więc ambicje tego klubu są, są w miarę jasne.
Jeszcze zapunktowałeś u kibiców od razu na starcie, mówiąc w przeszłości, że Camp Nou to jest twój ulubiony stadion. No na razie nie będzie ci dane, ale liczysz, że jednak w przyszłym roku, w dodatku jeszcze z Robertem Lewandowskim na tym Camp Nou w jednej koszulce zagrasz?
No, byłoby miło. Z, z tego co wiem, to, to szanse na to są bardzo, bardzo duże. Tych stadionów jest dużo. Ja po prostu wtedy trzeba było powiedzieć jeden, ale, ale jest dużo stadionów, na których ja uwielbiałem grać w życiu.
Ale mogłeś powiedzieć tysiąc innych, tak?
No ale akurat tak, rzeczywiście ten może jakoś podświadomie przyszedł do, do głowy. E, więc no, grałem parę razy, e, ale, ale zawsze w, jako, jako przeciwnik, więc y, poczucie jeszcze raz tej atmosfery jako, jako zawodnik Barcelony będzie, będzie myślę czymś wyjątkowym.
Redaktor Święcicki za nie mówił z wrażenia. Jeszcze jakieś...
Tak, tak, jeszcze...
Co się dzieje w ogóle? Nie, nie.
Nie, nie wiem, w co gra. W, w, chciał, chciałby...
Słucham. Słucham. Czasami trzeba zamknąć mordę. <laughs> I to zrobiłem.
Słuchaj.
Nie, wiesz, tak chciałem cię jeszcze też zapytać, pewnie już bliżej końca, czy do ciebie to w ogóle dochodzi, że to się wydarzyło, że to nie jest jednak jakieś fantasy, jakieś science fiction, no bo umówmy się, rozmawialiśmy w podobnym gronie jeszcze bez ciebie, mniej więcej tydzień temu. No i to była taka fantasmagoria, bym powiedział. My sobie życzeniowo mówiliśmy na temat tego transferu, a ty nawet skomentowałeś pod jednym z naszych postów, że możecie sobie marzyć, tak, marzyć nikt wam nie zabroni.
Marzyć nikt wam nie zabroni, tak?
To co, to inaczej, marzyć nic wam, nikt wam nie zabroni, to co powiesz dzisiaj
W szoku byliśmy, że pogadam.
Yy, no nie, nie, nie powiem ci, że doszło to do mnie tak w stu procentach, dlatego że sam widzę po sobie i czuję po sobie, że mogę być zawodnikiem w historii Barcelony, który w, z największym spokojem przyjął transfer do niej. To znaczy ja jestem szczęśliwy, że tu jestem i, i nie mogę się doczekać tego, żeby, żeby założyć tą koszulkę, ale ja jestem wyjątkowo spokojny. Jestem wyjątkowo spokojny, bo ja wiem, że na emeryturze też jest mi dobrze. Ja naprawdę nie planowałem zakończenia tej emerytury. Jakby ja już poznałem troszkę to, to życie po drugiej stronie. Wiem, że poza piłką jest też dobrze. Nadarzyła się taka okazja, więc z niej skorzystam. Ale jestem wyjątkowo spokojny i nie wiem, czy to jest... Jeszcze sam nie, nie jestem w stanie ocenić, czy to jest dobre, czy złe. Tak.
Ko- koszulkę, którą założysz, to może nawet podobną całkiem dobrze znasz, bo to jest chyba ten sam model, który jest w reprezentacji.
w reprezentacji?
Tak, ale ja mam, ja mam trochę problem, bo ja widziałem, że bramkarze Barcelony bronią w tej koszulce, ale z długim rękawkiem. No to magazynier będzie musiał się troszkę naciąć.
Czyli będzie musiał...
No tak, bo ty masz, bo ty masz system krótki rękawek i T, tak?
Tak, tak, ja nie jestem w stanie grać w, w długiej bluzie.
Deta- detale, detale.
A propos detali, no to wiemy, jest to naturalne. Szukasz domu, natomiast pogoda za oknem też pozwala pograć tutaj w golfa. Pytanie, czy już sprawdzałeś na mapie a propos tej twojej emerytury, drugiego sportu, który kochasz, czyli pola, dobre pola golfowe.
A czy widzisz, no, no nie, z, znowu piłka nożna będzie musiała wyjść na prowadzenie, w, jeśli chodzi o moje priorytety w moim życiu, bo, bo jeśli chodzi o sporty, to rzeczywiście golf przez ostatnie trzy miesiące królował. Więc y, owszem, sprawdzę, y, gdzie są pola i jak one wyglądają, i jak się na nich gra, ale, ale najpierw wypadałoby się przygotować do, do gry na wysokim poziomie w, w tą większą piłką.
Słuchaj, jest końcówka września, zatem jaki jest poziom zardzewienia dzisiaj Wojciecha Szczęsnego? Ile trzeba się odrdzewiać?
Nie jestem w stanie ci powiedzieć. To znaczy, yy, ja, ja przeszedłem mini cykl treningowy yy, z Tommaso Orsinim, który przyjechał do mnie najpierw do Warszawy na tydzień, potem dwa tygodnie yy, w Marbei.
Jak ty się czujesz dzisiaj? Mhm.
Więc taki trzytygodniowy cykl przeszedłem. No ale nie ukrywam, że we wrześniu yy, treningów z piłką nie miałem. Yy, więc no, trosz, troszkę to zajmie, zajmie czasu.
Raczej tylko górne partie.
Myślę, że fizycznie wyglądam nie najgorzej. Będę potrzebował po prostu bardziej takiego wejścia w, w rytm szatni, w, a tak czysto technicznie z przyzwyczajeniem oka do, do szybkości piłki, bo z tym na ogół są największe problemy po, po jakiejś przerwie. E, sam jestem ciekawy. Ja to traktuję jako, jako, jako takie fajne wyzwanie, żeby nawet mm, udowodnić sobie, że, że, że jestem cały czas w stanie to zrobić na, na naprawdę wysokim poziomie, bo ja będąc spokojnym od siebie wymagam dużo yy, przy akceptacji tego wyzwania, bo, bo zrobić to, żeby zrobić i mieć zapisane w C V, przez, że przez dziewięć miesięcy byłem zawodnikiem Barcy, to bym wolał być już na wakacjach.
Mhm.
Yy, ale jeśli się na to zdecydowałem, to, to chcę to zrobić po prostu na wysokim poziomie, na takim, żeby, żeby móc być z siebie dumnym z tego, co tu zrobiłem, a nie, że tu po prostu trafiłem.
To słuchajcie, kibice Barcelony wyciągają kalendarze i włączamy też tryb przypuszczający, jaką datę trzeba mniej więcej w tym kalendarzu zakreślać. El Clasico to jest dwudziesty szósty? dwudziesty to jest Sevilla, tak dziennikarze chętnie celują w tę w tę liczbę po reprezentacji. Przerwa po reprezentacji i mecz z Sevillą jest pierwszy na, na liście Barcelony, w terminarzu Barcelony. Jak ty celujesz?
To
Tryb przypuszczający.
No ja, ja, ja już mówię, ja nie celuję, bo ja naprawdę nie wiem.
A, okej.
Mi, mi może zająć tydzień, żeby, żeby wejść w rytm, może mi zająć yy, półtora miesiąca, a może yy, daj Bóg, Iñaki Peña będzie bronił świetnie i nie będzie potrzeba yy, zmieniać bramkarza.
Mhm, okej.
Także ja, ja w ogóle się pod tym względem nie nastawiam. Ja chcę się przygotować jak najszybciej do tego, żeby być dać warunki do tego, żeby, i, i powód y, trenerowi, żeby, żeby mógł na mnie stawiać, bo ja na dzisiaj żadnej gwarancji w bramce nie daję. Ja sobie zdaję sprawę, że jestem emerytowanym bramkarzem, który, który przyszedł do Barcelony i, i ja wiem, że tego czasu będę potrzebował, ale nie, ja nie wiem, jak, jak, jak długo to będzie. To może być tydzień, może być półtora miesiąca, naprawdę nie wiem.
No to ponad tydzień temu bajaliśmy na temat tego, czy Wojciech Szczęsny mógłby trafić do Barcelony, a teraz możemy to wreszcie powiedzieć. Gościem Foot Trucka był zawodnik F C Barcelony, Wojciech Szczęsny. Brzmi na razie egzotycznie, ale brzmi także dumnie. Bardzo serdecznie dziękujemy za czas.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.